Dzisiaj mamy kopalnię Luczka i Pimpka, tylko twoja wygląda trochę biednie.
I dlaczego jest taka brzydka twarz na górze? Nieważne, ja i tak wykopię więcej diamentów!
Nie wydaje mi się, ja sobie tutaj wejdę i chwileczkę, patrz, ja mam taki kilof i teraz zacznę sobie tutaj kopać.
Lepiej zobacz, co ja mam, bo ja też tu mam taki super kilofik i zacznę nim kopać. Patrz, jak przedostaję się dalej!
Nie no, chwileczkę, przecież on kopie bardzo powoli te wszystkie bloczki, to jest mega słabe, ale chwileczkę, ja tutaj chyba widzę, co znajduje się dalej. Jak Pimpek się wkopie, to dojdzie do tej brzydkiej kopalni i tam nawet są muchy.
Co ty tam widzisz? Jest coś dobrego przede mną, na pewno tam zdobędę tyle diamencików!
No nie wiem, czy diaksy akurat będą, ale dobra, jestem ciekawy, co jest po mojej stronie. I chwileczkę, ej, ja tutaj mam napis darmowe diaksy i zobacz.
Wow, widzę to, nawet masz niebieską wodę, ty masz tak fajnie, a czekaj, ja też mam jakieś diamenty, a nie, to jest węgiel!
Tak, to jest bardzo słabe i wiesz co, ja w tym momencie sobie podejdę i chyba wygrywam to, bo uwaga, zdobywam teraz pełno diaksów i mam ich teraz 11, tak, i wiesz co, wydaje mi się, że teraz możemy się kopać jeszcze dalej.
No nie, ja na razie mam 0 tych diamentów, ale spoko, za chwileczkę wykopię ich więcej od ciebie!
No jasne, zobaczymy, o i widzę, co Pimpek może tam mieć. Ej, dobra, ja chcę zobaczyć, co ja będę miał, bo uwaga, mam taki kilofik, dzięki któremu chyba będę kopał szybciej. I uwaga, chcę spróbować sobie coś wykopać i popatrz, jak to kopię.
No czekam, jak idzie, czy ja już się dokopałem do tego kilofa?
<laughs> No nie no, jeszcze chwileczkę ci brakuje, ty masz bardzo słaby go.
No co, ja nie wierzę, a ty masz jakiś superowy, pomógłbyś mi wykopać tego dirta, co?
<laughs> No właśnie, wiesz co, nie mogę, bo tutaj jest bariera między nami, ale chwileczkę, ja tutaj widzę jakieś miejsce, gdzie mam tutaj diamenty i muszę przejść po prostu po moście. Ale jestem ciekawy, co ma Pimpek, bo po jego stronie, a tu jest mnóstwo lawy i jeden diament tam w rogu.
No i co z tego? Zaraz go zdobędę! I to jest jakiś superowy diament, bo on jest w dircie!
<gasps> Ale chwileczkę, Pimpek, tutaj lawa się podnosi, za chwilę cię dopadnie, musisz się pospieszyć.
Co? Jaka lawa? A, masz rację! Nie, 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 co się dzieje?
Tak, dawaj, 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 dawaj.
Czemu to jest coraz wyżej? A ja chcę zdobyć tylko jednego diaksa!
Tak, musisz iść szybciej i to cię może spalić, musisz szybciutko go wykopać rączką i teraz szybko wracaj do mnie, teraz se poradzisz.
Tak, już idę, proszę, tylko mnie nie zalej lawą, przecież ciebie jest tak dużo łów!
Wow.
Chyba mi się udało i mam jednego diamenta!
Ej, faktycznie, a ja sobie po prostu przejdę po moście, bo ta kopalnia bogacza jest o wiele lepsza i zobacz, ile już diaksów tutaj zdobywam. Teraz to naprawdę mam ich dużo, bo zebrałem aż 18 i teraz uwaga, kopiemy dalej, jestem ciekawy, coś tutaj będzie i ej, widzę tutaj poduszeczkę z Luczek Shop, zobacz, jaka ona jest śliczna.
Co? Czemu ja czegoś takiego nie mam? Moja kopalnia jest serio taka tragiczna?
No tak, ale czekaj, ja coś widzę, czy coś możesz mieć. I tak, ja coś tam widzę. I chwileczkę, ja tutaj widzę jakąś opcję. Możecie się teraz zamienić kopalniami, czyli że ja pójdę do tej słabej, a ty wtedy do tej mocnej.
Nie ma opcji, ja na pewno zostanę tutaj, bo tu jest więcej diamentów, a u ciebie to jest jakieś oszustwo!
Co, jak to? Ale przecież tutaj jest obrazek, a obrazki nie kłamią. Dobra, skoro nie chcesz diamentów, to ja sobie wejdę, a ty idź do słabej kopalni. Joho! I zobaczcie, ja tutaj mam normalnie Domek cały z diamentów i nawet tutaj, ej, jest bogaty Luczek. Tak, ja mogę sobie tutaj kopać wszystkie diamenty i zobaczcie, jestem bogaty, już mam tych diaksów 25. Wiecie co, czekaj, ja muszę zobaczyć, co robi Pimpek, bo tutaj on powinien być, ale chwileczkę, Pimpek, ja nie widzę, co ty tam masz po swojej stronie.
<laughs> Nawet tam nie przychodź, to jest straszne, tu nic nie ma!
Co? Jak to nic nie ma? Czekaj chwileczkę, Pimpek, czy ja mogę przejść do ciebie i zobaczyć to?
Nie, lepiej tutaj nie wchodź, bo się zawiedziesz, lepiej żebyś na to nie patrzył!
Co, jak to nie patrzył? Widzowie, ja muszę wejść i zobaczyć, czemu Pimpek płacze, tak jest! I jestem i chwilę, fuj, ale tutaj jest obrzydliwie!
<laughs> Nie widzisz, co tutaj jest?
O. O.
Same kupy i nawet jestem ja, taki super brzydki, patrz co tu pisze!
Tak, kocham kopać kupę, fuj! A tutaj twój domek, ej, co tam jest w środku?
Nie, nie wchodź do tego domku, proszę cię, to jest najgorszy domek, ja przez to się tak popłakałem!
Co? No właśnie, Pimpek, ty wybrałeś złą stronę, a tutaj w środku wykopałem pyszne, złe śmieci. O fuj, ty normalnie je jesz teraz.
I mam nawet taki słaby miecz jakiś ze śmieci, nie podoba mi się ta strona jednak.
Ej!
<laughs>
Ej, dobra, ty musisz zobaczyć, co ja mam, bo zobacz, ja tutaj u mnie mam pełno diamentów i widzisz, to moja strona była lepsza w tej kopalni.
O, ale super, możemy się jednak zamienić, moja strona jest super słaba.
Haha. Nie no właśnie, Pimpek, jeszcze nie możemy, dopiero później, ale dzięki, że ty zdecydowałeś. O, i nawet bryloczek mi wyleciał i zdobyłem aż 98 diamentów. I dawaj, Pimpek, teraz musimy kopać dalej, może tam zaraz coś będzie lepszego dla ciebie.
Tak, ja na pewno teraz będę mieć mnóstwo diaksów za to, że teraz dostałem takie słabe rzeczy.
No tak, i chwileczkę. Ej, ja widzę, że coś będziesz miał po drodze. Tak, musisz kopać ciągle prosto i widzę tam jakąś czapeczkę dla ciebie.
No nie gadaj, ale super, czy to pomoże mi w takim razie kopać? Może założę ją na siebie i chwila, jak wyglądam?
Nie, jaki ty jesteś śmieszny. Lepiej to ściągnij, bo to ci chyba w niczym nie pomoże. Ale chwileczkę, może dla mnie też coś tutaj będzie. Ej, ja tutaj widzę jakąś uzbrojenie, ja sobie teraz ją założę.
Ty, skąd ty masz takie dobre rzeczy? To jest niesprawiedliwe, ja mam jakiś karton na głowę.
Woohoo! No tak, ale chwileczkę, czekaj, ja w tym momencie szybciutko wkopię się dalej. I ja widzę tutaj zombiaki, które sobie normalnie chillują z moimi rzeczami z Luczek Shopu, ale po Pimpka stronie jest zła kopalnia z mopkami. Pimpek, nie kop się w tą stronę!
Co? Czemu nie mogę się kopać?
Nie.
Przecież u ciebie te zombiaki sobie chillują, u mnie pewnie też będzie coś fajnego, nie?
No właśnie, nie będzie chyba nic fajnego.
A tam przesadzasz! O, ja też widzę jakiegoś zombiaczka, one chcą się ze mną przywitać.
O.
Cześć zombie! Ała, nie, on mnie bije!
A! Bierz mieczyk, tam masz coś takiego, szybciutko, musisz to przetrwać!
Tak, widzę ten miecz, a masz, ale on jest drewniany i zadaje strasznie mało obrażeń!
Wow. No dobra, ta kopalnia naprawdę jest biedacka, a ja sobie mogę w tym momencie wykopać diamenciki. Joho! Teraz musimy iść dalej ciągle w tej kopalni. Wiesz co, ja będę szedł teraz koło twojej strony, żeby wiedzieć, co będziemy mieli.
Tak, ja na pewno będę mieć coś superowego. Skoro miałem tyle dirta, to w końcu należą mi się diamenty.
Tak, i patrz, dokopałem się do czegoś i w tym miejscu, ej, mam pełno jakichś dziwnych piecyków, które wyglądają, jakby dirtowe były.
Ja nie mogę, ale słabe piecyki, ty masz najgorszą stronę, a u mnie jest tyle żelaza.
Ej, w sumie żelazo jest fajne, ale my musimy diamenty zbierać, to nie o to tutaj chodzi. Chwileczkę, tutaj piszę, po co ci te piecyki, kop tutaj. Ej, chyba pójdę to zobaczyć teraz.
Ty, co ty tam robisz? Czemu ty kopiesz się w tamtym miejscu? Chyba musimy wykopać tutaj <laughs> moje żelazo.
O! Tak, kop sobie, kop żelazo, a patrzcie, ja jestem w jakimś miejscu i tutaj widzę jakąś informację. Chcesz być jeszcze bogatszy? Tak! Ale co ja mam zrobić? Czekajcie, wykorzystaj dirta i tutaj jest obrazek z koroną. Przecież nie no, dirt jest najsłabszym budulcem na świecie, ja nie mam żadnego dirta w swoim ekwipunku.
Co ty tam mówiłeś? Jakiego dirta? Ja mam dużo dirta, jak chcesz.
Tak, masz dużo dirta, to spoko, ale nie wiem, po co on mi ma się niby przydać. Czekajcie, tutaj piszę, wsadź dirta do piecyka i poczekaj. Przecież chwileczkę, nie można dirta normalnie dać do piecyka, żeby on się pali.
Co ty tam chcesz zrobić? Powtórzysz, bo nie usłyszałem.
Ej, ty nie podgląduj mnie lepiej, bo ja tutaj muszę się dowiedzieć, o co chodzi do końca. I czekajcie, i za chwilę powinien wyjść diament, co? Z przetopionego dirta, które normalnie jest najgorszym budulcem na świecie. Czekajcie, i weź dirta od kolegi i przekonaj się sam, on może się śmiać z ciebie. No w sumie to może być racja, bo nagle po co by mi był niby taki zwykły dirt? O, tutaj mam jeden dirt na test. Dobra, to sobie go wezmę i chwileczkę. Jestem ciekawy, czy naprawdę ten piecyk zadziała. Zobaczcie, ja teraz dam sobie normalnie dirta do tego i chwileczkę, co się tutaj robi i z tego powinny wyjść normalnie diament, a to jest prawda, zdobyłem jednego diaksa!
Jak ty zdobyłeś diamenta?
<gasps>
Ty, daj mi go, co? Ja niestety mam tylko żelazo, ale diamentów tutaj brak.
Nie no, czekaj chwileczkę, możemy zrobić zamianę. Ja ci dam 2 diamenty za 64 dirta, tak, dawaj, zróbmy to.
Czekaj, po co ci tyle dirta? To jest mega dziwne, ale weź sobie, dobra, jakby co, ja mam jeszcze więcej tego dirta, więc mogę ci go dać za diaksy.
<gasps> Ej, tak, dobra, to ja w tym momencie to daję. I zobaczcie, teraz wszystko będzie mi się normalnie w diaksa przerabia. I mam już 256 diamentów, a Pimpek dalej ma tylko 3. Bardzo to jest mało, ale jesteś bardzo daleko. Ty, Pimpek, chyba naprawdę chcesz teraz jak najszybciej to wykopywać.
Tak, jeszcze troszeczkę i na pewno wykupię mnóstwo diaksów, więcej od ciebie, skąd ty masz ich tak dużo?
Nie no, ja po prostu wybrałem tą bogatą stronę, ale ty naprawdę jesteś mega szybki, a ja tym moim kilofem za chwileczkę się dogonię, jak się zdenerwuję i pum, zobacz, jak ja to kopię, teraz cię wyprzedziłem.
Co ty zrobiłeś? Jak tak szybko możesz kopać?
Ho, ho, ho.
Dobra, teraz to już mnie serio wkurzyłeś, co jest dalej, bo ja nie widzę.
Nie no, teraz jest, znowu jakaś zmiana i możemy się znowu zamienić. I ja zostanę chyba dalej przy tym bogatym, co ty na to?
O nie, teraz ja tam przechodzę, ty, wywalaj do tego biednego!
<gasps> O nie, ja teraz przecież tracę bardzo dużo diamentów i Pimpek je wykopie i on będzie mógł wygrać, ale dobra, ja teraz wejdę tutaj i chwileczkę, o fuj, ja tutaj widzę Luczek Shop, co jest najgorsza rzecz na świecie, tutaj pisze, że wszystko jest za jeden dirt i te muchy tutaj latają i a, tutaj jestem ja taki cały pobrudzony i pisze tutaj, że mój sklep jest słaby, nie, ta kopalnia jest najgorsza, tu jest znowu kopalnia kupy, fuj.
A u mnie jest deszcz diamentów, serio, tutaj jest tak bogato, pokazać ci, patrz na to, <laughs> haha, to jest Strona jest najlepsza!
Ej, ja widzę tam jakieś diaksy i faktycznie to spada z dispenserów i ty masz mnóstwo diamentów, a ja mam teraz bardzo mało.
Tak, kocham diamenty! To jest najlepsza rzecz na świecie, a ty, o nie, to jest takie obrzydliwe, że muszę to zobaczyć, <laughs> haha, ale to jest słabe!
O nie. No nie, ty jesteś najgorszym kolegą, ale ja i tak dalej wygrywam z tobą z diamentami. I teraz pójdę sobie wykopać dalej resztę.
Nie, poczekaj, ty skoro jesteś słaby, to musisz oddać mi twój kilof i w zamian dostajesz tego!
Ała. O nie, faktycznie, ja muszę Pimpkowi wszystko oddać, a w skrzynce jeszcze mam inne kilofy. Dobra, to sobie wszystkie zabiorę i zacznę sobie kopać nimi, tylko chwileczkę. O nie, one są takie poniszczone, że one na raz się niszczą, te moje kilofy.
Wow, a ja tak szybko to wykopuję, czy ty to widzisz?
O.
Wziąłem, ten kilof jest najlepszy, ale to jest super!
O. No nie, ja muszę naprawdę się mega skupić. Muszę to zobaczyć bardzo szybko. O, i ja mam użyć silverfishe, aby znaleźć diamenty. Fuj, to jest jakieś słabe.
Co to ma być? I musisz jeszcze kopać dirta, współczuję ci, a ja za to mam super TNT i za chwileczkę je wysadzę!
O. Jak ono fajnie wygląda, ale poczekaj, ja w takim razie chcę zobaczyć, co ja muszę zrobić, czyli muszę wziąć te silverfishe, dać w tym miejscu i chyba rzucić na nich potkę, żeby one teraz zaczęły kopać pod siebie, tylko nie, to jest bardzo słabe.
Bo to nic nie kopie, a chcesz zobaczyć, jak moje TNT to wybuchnie, ty nie znajdziesz tam ani jednego diaksa!
O. No właśnie, tutaj nie widzę nic, dawaj, chcę zobaczyć, jak to wygląda z tej strony, więc teraz się podbuduję i będę obserwować.
To zobacz, tutaj stawię takie jedno TNT i odpalam je! Zobacz na ten wybuch, ale to teraz wybuchnie i wykopie mi mnóstwo diaksów! Wow, ty to widzisz!
Ej, faktycznie to wykopię bardzo dużą dziurę i znajdziesz tym sposobem mnóstwo diaksów, ale nie, wiesz co, ja muszę lecieć dalej, bo za chwilę będzie kolejna jakaś rzecz, a ja muszę być lepszy od ciebie.
O nie, jeju, a patrz, co ja teraz robię, wziąłem!
O nie, o nie. I uwaga, ja w tym momencie, o nie, mam takie słabe autko, a ty masz takie super Lamborghini.
O tak, i to jeszcze mojego koloru czerwonego, ale super, ono jest najlepsze na świecie!
O. O, dobra, muszę kopać w takim razie jeszcze szybciej tutaj i nie, ty lecisz do końca, ja muszę się skupić i zobaczyć, co będzie tutaj na końcu. I chwilę, fuj, ja tutaj czuję dalej muchy i widzę tutaj jakiegoś McDonalda, tylko w połowie jest bardzo brzydki, a druga połówka jest ładna.
Mój McDonald's jest taki nowoczesny, tutaj mam same diamenty i takie świeże jedzonko, a nawet wieśniaka bogatego, który sobie tutaj je.
O. O. Ej, tak, jego strona jest przepiękna, a ja jako biedak mam tutaj, o fuj, takich wieśniaków, którzy normalnie jedzą sobie kupę i kopią samego dirta w kopalniach i jak to brzydko wygląda.
Co to ma być za słaby McDonald's u ciebie?
No, fuj.
U mnie jak wchodzę, to mam same diamenty i nawet w moim McDonaldzie płaci się diaksami.
O. Ej, fajnie, a ja tutaj mam płacimy dirtem. Nie, ja tutaj nie chcę być. Ta kopalnia jest taka słaba, muszę się przedostać do ciebie, sorry, Pimpek.
Ej, co ty robisz? Nie, ty nie możesz tutaj być! Ja w takim razie, jeżeli ty chcesz przejść, muszę cię pokonać!
Nie, nie pokonaj mnie, bo ja teraz deda.